Jej sklepy są już naszym życiem codziennym. Niczym plaga zalały ulice, na których mieszkamy, przez które co dzień przechodzimy, na których pracujemy bądź chodzimy do szkoły. Zaczynała od dwóch miast, teraz praktycznie na każdym rogu. Historia marki Żabka. Sieć ta została stworzona przez Mariusza Świtalskiego, byłego właściciela firmy Elektromis oraz założyciela hurtowni Eurocash oraz sklepów Biedronka. Pierwsze 7 eksperymentalnych sklepów otwarto w 1998 roku w Swarzędzu i Poznaniu. Punkty sprzedaży Żabki otwierane były w miejscowościach powyżej 5000 mieszkańców, a po 7 latach, bo w październiku 2005 roku, sklepów było już ponad 1700. Od 2006 prezesem spółki był Jacek Roszyk, który również wcześniej rozwijał sieć dyskontów Biedronka. W maju 2007 roku założyciel Żabki sprzedał sieć czeskiemu inwestorowi Penta Investments za około 130 milionów euro, czyli w tamtych czasach pół miliarda złotych. 30 maja 2008 roku doszło do połączenia dwóch spółek, Żabka Polska S.A. i Anura S.A. Żabka w roku 2009 otworzyła nową sieć sklepów convenience w konwencji Deli, czyli oferujące markowe produkty Fast Moving Consumer Goods oraz usługi, których asortyment został poszerzony o dania gotowe oraz ciepłe przekąski i produkty ekologiczne pod marką Fresh Market. Jak deklaruje Jacek Roszyk, ceny we Fresh Marketach mają być na poziomie supermarketów. Nie będziemy się starali tutaj uzyskać dodatkowej premii, dlatego że sklep będzie wygodniejszy i nowocześniejszy od sklepów konkurencji. Stać nas na to, ponieważ jesteśmy siecią, która realizuje przeszło 1 800 000 000 złotych obrotu rocznie z podstawowej działalności. Możemy więc spokojnie budować ten segment, nie będąc jednocześnie pod bardzo mocnym naciskiem bardzo rygorystycznych wskaźników finansowych, a przynajmniej przez najbliższe 3 lata. W 2012 roku w ramach programu Sklep za czynsz spółka Żabka Polska przejęła sklepy pomorskiej sieci Zatoka, a rok później wcieliła w swoje struktury 5 lokalnych sieci handlowych: Agap, Torg, PS Food, Dobry Wybór oraz Społem Zabrze. W 2014 roku firma przejęła kolejną sieć handlową, Kefirek. Umowa inwestycyjna objęła kilkadziesiąt sklepów zlokalizowanych głównie w Krakowie, które zostały włączone do sieci Żabka lub Fresh Market. W kwietniu 2015 roku prezesem spółki Żabka Polska został Krzysztof Andrzejewski.
Rok 2016 był rokiem wielkich zmian dla sklepów Żabka. Rozpoczęła się przebudowa placówek i rebranding. Zmienione zostało logo sieci oraz identyfikacja wizualna. Usunięto kolor żółty, zastępując go większą ilością zieleni, a we wnętrzach sklepów dodano drewniane elementy dekoracyjne. Zmieniony został układ sklepu oraz rozkład półek. Dajcie znać w komentarzu, czy pamiętacie stary wygląd Żabek. Nie tylko ze zdjęć, a z własnych doświadczeń. Dzięki. W asortymencie pojawiły się marki własne, zdrowe przekąski, dania gotowe i produkty śniadaniowe. W wybranych punktach powstawały stoiska Żabka Cafe oferujące kawę, szybkie jedzenie i ciepłe przekąski. Podpisana została umowa z Pocztą Polską na odbieranie przesyłek. Wszystkie sklepy zyskały status placówek pocztowych, co pozwoliło im na uniknięcie wprowadzonego przez rządy Zjednoczonej Prawicy zakazu handlu w niedzielę. Zmienił się również prezes spółki, którym został po dziś dzień Tomasz Suchański, który przez wiele lat był związany z różnymi spółkami portugalskiej grupy Jeronimo Martins, m.in. z Biedronką, gdzie był dyrektorem generalnym. W roku 2018 Żabka Polska otworzyła 5300 sklep, w tym 500 placówkę w stolicy. Sklepy Fresh Market w 2019 roku oficjalnie przestają istnieć i przechodzą pod szyld Żabki. A w następnym roku, w styczniu, centralę Żabki przeniesiono do obecnej siedziby, biurowca w kompleksie Nowy Rynek przy ulicy Matyi 8 w Poznaniu. W październiku 2020 roku zakończono remodeling sklepów. Od tamtej pory wszystkie posiadają taki sam wygląd, zarówno logo, jak i wystrój wewnątrz sklepu. W 2021 roku temat walki ze zmianami klimatycznymi był dla świata jednym z priorytetów. Żabka w trosce o planetę podjęła szereg inicjatyw, na przykład wyeliminowała ze sklepów zbędne, jednorazowe materiały z plastiku, eliminując około 1000 ton plastiku rocznie. Dzięki tego typu inicjatywom Żabka jako pierwsza sieć handlowa w Polsce osiągnęła neutralność plastikową. Ten rok to także dalszy rozwój sieci. Nowe sklepy Żabka coraz częściej powstawały w miejscowościach poniżej 50 tysięcy mieszkańców. W kwietniu do struktury grupy Żabka dołączył lider rynku cateringu dietetycznego Maczfit, a w maju wiodąca platforma e-commerce w segmencie cateringu dietetycznego Dietly.pl. Grupa Żabka weszła na rynek ekspresowych zakupów online i wystartowała z pilotażem usługi wygodnych dostaw do domu Żabka Już.
Oraz uruchomiła pierwsze bezobsługowe placówki Żabka Nano. Inwestuje też w koncept Żabka Cafe 2.0, istotnie poszerzając asortyment na ciepło o chrupiące przekąski prosto z pieca, np. frytki, nuggetsy, churrosy. Pod koniec grudnia 2022 roku debiutuje kolejny unikalny koncept. Przy autostradzie A2 na tzw. mopach sieć uruchamia jubileuszowe sklepy numer 9000 i 9001. Na chwilę obecną Żabka może pochwalić się ponad 17 milionami klientów, którzy mieszkają nie dalej niż 500 metrów od najbliższego ich sklepu, ponad 9 tysiącami franczyzobiorców, a także ponad 10 tysiącami sklepów. Według krytyków model biznesowy Żabki polega na przerzuceniu odpowiedzialności na ajentów, przez co popadają w długi. Marża wynosi 5% na wyroby tytoniowe, 15% na produkty z kategorii świeże, nabiał, dania gotowe, kawa, hot dogi, napoje, artykuły spożywcze, słone przekąski, batony, czekolady. Ajent musi również podpisać weksel in blanco. Sama Żabka narzuca ajentom, co mają sprzedawać, więc wiele produktów traci ważność i nie przynosi zysków. To z kolei tworzy dług w stosunku do korporacji. Według mediów i byłych współpracowników co najmniej 3 ajentów przez problemy finansowe popełniło samobójstwo. W niewydanej książce ze względu na obawy o potencjalny pozew sądowy ze strony korporacji Joanna Jurkiewicz tłumaczyła w wywiadach mechanizm działania sieci. Sklep nie jest własnością ajenta. To tak, jakby pracownik etatowy w korporacji powiedział, że dostał od swojego szefa biurko i komputer. To jest przecież tylko jego miejsce pracy. Dokładnie tak samo wygląda to w Żabce. A to, że ajenci się do tego przywiązują i czują, jakby to był ich sklep, to już jest zupełnie inna sprawa. W ten sposób sieć buduje lojalność ajentów. To przemyślany mechanizm psychologiczny i nie wiem, czy można się na niego nie złapać. Przecież trudno pracować od 6 do 23 przez 7 dni w tygodniu w sklepie, w którym nic nie jest twoje. Ajenci ulegają tej ułudzie, a kiedy przejrzą na oczy, motywacja spada im praktycznie do zera i chcą rezygnować. W lutym 2020 ukazał się w Gazecie Wyborczej artykuł Adriany Rozwadowskiej, który potwierdzał dociekania Joanny Jurkiewicz. Właściciel Żabki, CVC Capital. Po wydaniu artykułu Rozwadowskiej wywarł naciski na portale takie jak fakt.pl oraz money.pl, by nie cytowały artykułu i zagroził Rozwadowskiej pozwem sądowym.
Żabka swego czasu edukowała i umilała czas młodych ludzi poprzez liczne opowieści Był sobie człowiek bądź Było sobie życie na płytach VCD. Nie obyło się również bez sąsiadów na takiej płycie. Niestety osoba, która przekazała mi owe materiały, nie pamięta, czy były one dodawane do zakupów, czy możliwe były do kupienia. Natomiast wiemy z opakowania płyty, że było to około 2010 roku. Tutaj za informację dziękuję Gryzkowi. Podesłał on również reklamę, która za każdym razem leciała, uruchamiając owe płyty.
Ja lubię żabkę.
Ja nawet kocham ją.
Bo żabki blisko.
Długo otwarte są.
Gdy rano wstaję.
Gdy wracam późno dość. Dla żabki to ja jestem miły dość.
Płacę rachunki.
I w totolotka gram.
Wypłacam kasę.
Zakupy robię tam.
Lubimy żabkę.
I żabka lubi nas.
Bo dzięki żabce, dzięki żabce oszczędzamy czas.
Żabka. Blisko, szybko, wygodnie.
Najbliżej położonymi istniejącymi żabkami względem siebie bez wątpienia są sklepy na placu Tysiąclecia w Głogowie. Dystans między nimi wynosi około 32 metry. Dzielą je dosłownie dwa sklepy. Według zdjęć Street View z Google Maps z roku 2017 jedna z nich funkcjonowała wtedy jako Fresh Market, natomiast idąc kawałek dalej ulicą dostajemy aktualniejsze zdjęcia z 2019 roku, na których widać Fresh Market działający już pod szyldem Żabki w nowym designie oraz drugą Żabkę jeszcze ze starym designem. Zgodnie z informacjami ze strony Żabki, obie dalej funkcjonują. Podczas tworzenia tego odcinka dowiedziałem się, że mieszkam niedaleko dwóch żabek położonych blisko siebie, na ulicy Puławskiej w Warszawie, zaraz obok skrzyżowania z Racławicką i Dolną. W tym miejscu położone są naprzeciwko siebie. Dzieli je 6 pasów drogi, torowisko oraz 2 pasy zieleni. Łącznie przekłada się to na dystans około 50 metrów w linii prostej, natomiast idąc do przejścia dla pieszych, co zdecydowanie zalecam, jest to około 90 metrów. Ile dzieli Was od najbliższej żabki? Napiszcie w komentarzu. Od znajomego wiem, że z nieistniejących już lokali najbliżej pobicia rekordu z Głogowa były sklepy na placu Rodła w Szczecinie, gdzie przez dosyć krótki okres działały dwie żabki, zanim jedna z nich nie została zlikwidowana. Odległość między nimi stanowiła około 38 metrów w prostej linii według Google Maps. Co ciekawe, na tym placu po dziś dzień działają trzy żabki. Dziękuję Ci, Salvi, za powyższą informację. Jednakże prosił on, aby podchodzić do niej z przymrużeniem oka, gdyż nie pamięta tego dokładnie.
To już jest wszystko z historii Żabki. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu będzie działać tak dobrze jak dotychczas i będzie się prężnie rozwijać. Wam dziękuję za oglądanie i zachęcam do podzielenia się swoimi uwagami na temat materiału w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z nowymi filmami oraz do dołączenia na kanał Telegram, na którym będą m.in. ankiety, jakiego tematu bądź marki mają dotyczyć następne odcinki. Do usłyszenia!